23 lutego 2024 roku, przed mikrofonem Krzysiek, zapraszam na 5 Dni Info. 48-letni Paweł G. został skazany przez Sąd Okręgowy w Radomiu na dożywocie za zabójstwo dwóch kobiet w podeszłym wieku pochodzących z Grójca. Oskarżony miał atakować starsze kobiety. Z tego też powodu w 2021 roku zabił i okradł 89-latkę, a około 2 miesiące później 87-latkę. Aresztowany został w marcu 2022 roku. Wyrok jednak nie jest prawomocny. Ogólnopolska Federacja Bezpartyjni Samorządowcy złożyła wniosek do sądu w celu zabezpieczenia nazwy formacji. Jest to reakcja ugrupowania na wykorzystywanie nazwy Konfederacja i Bezpartyjni Samorządowcy przez koalicję Ruch Narodowy, Konfederacja Korony Polskiej i Nowa Nadzieja. Zwykli przebierańcy podjęli decyzję o kolaboracji z faszystowską, ksenofobiczną i antysemicką Konfederacją, napisał jeden z liderów bezpartyjnych samorządowców Bohdan Stawiski. Federacja wystosowała prośbę o zaniechanie używania jej nazwy do pełnomocnika wyborczego Konfederacji Witolda Tumanowicza. CBA zatrzymało 3 osoby oskarżone o korupcję. Wśród nich jest urzędnik Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa oraz dwóch interesariuszy. Zabezpieczono 120 tysięcy złotych, 5 tysięcy dolarów, 10 tysięcy euro oraz łapówkę w wysokości 5 tysięcy złotych. W środę zmarł niesprawiedliwie skazany na karę 25 lat więzienia Tomasz Komenda. Po 18 latach odbywania wyroku został uniewinniony. Powodem zgonu była choroba nowotworowa. Miał 46 lat. Premier Donald Tusk wybrał na stanowisko szefa Rządowego Centrum Bezpieczeństwa Zbigniewa Muszyńskiego. Nowo wybrany dyrektor w przeszłości był między innymi kierownikiem Centrum Antyterrorystycznego ABW. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę.
Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.